Szukasz domu z ogromną przestrzenią wokół? Mam coś dla Ciebie. Wolnostojący dom z własnym lasem, położony na działce o powierzchni 10 500 m2. Brzmi dobrze? Zapraszam na prezentację. Parter to 100 metrów powierzchni i składa się z oddzielnej kuchni połączonej z pokojem gościnnym, ogromnej sypialni, która ma aż 28 m2, łazienki z wanną oraz pomieszczenia gospodarczego z piecem gazowym. Poddasze natomiast to kolejne 80 metrów, które zaaranżujesz według własnych potrzeb. Niewątpliwie największym atutem tego domu jest jego działka. 10 500 m2 powierzchni, z czego około 3000 metrów to działka budowlana, natomiast resztę stanowi przepiękny sosnowy las. Rasztów to malownicza miejscowość położona w gminie Klembów, oddalona zaledwie 7 km od Radzymina i 12 km od Wołomina. To miejsce łączy uroki spokojnej podmiejskiej lokalizacji z wygodą codziennego życia. Jeżeli szukasz przestrzeni, której naprawdę wypoczniesz po ciężkiej pracy, koniecznie zobacz to miejsce. Zapraszam do kontaktu. Karol Kozieł, Północ Nieruchomości.